Ha, oto i znowu konie i kucyki i wiadomości hipiczne na początek dnia. Stworzono obiekty o randze dwóch gwiazdek. Posiadasz już odpowiednie obiekty i oferujesz usługi, jednak klienci będą płacić ceny odpowiadające randze jednej gwiazdki. Wypełnij wszystkie warunki niezbędne do otrzymania rangi dwóch gwiazdek, aby to zmienić. Wygrano wszystkie wyścigi na polach. Nowy mistrz w wyścigu dąb. Haha, wielka Marzena. Co tu jest? Zdobądź dwie złote podkowy. I żeby to zrobić, kupię nowego konia. Tak. Handle... Nie, punkty premiowe. Gdzie to był ten cień? Dobra, kupuję cienia. Okej, niech mu będzie. Ciekawe, czy będzie już teraz u mnie, czy już potem. Nie mam bladego pojęcia. Czas pokaże. To co, może najpierw lążowanko. 60 kredytów. Okej, robimy. Ten demon sobie idzie, teraz biegnie tutaj. Czemu to stanęło? Ech. No, zatrzymał się, dobra. No, biegiem, biegiem, kochaniutki. Dobra, wolniej. Żryj marchew i stoisz. Ha, jak ładnie. Albo nie, dobra. Aj, to było do dupy. <laughs> Może się uda, może. Kto tam wie. Na styk pewnie. Chociaż nie, nie jest tak źle. Dobra. Stoisz. O, to jest bliziutko. Okej, okej, stoisz. Dobra, podreptaj sobie tak. Bo co to w sumie szkodzi? Okej, no, stoisz, dobra. Na którym to jest? Na ostatnim. Się w głowie może zakręcić od tego lążowania. Chociaż wirtualne lążowanie nie jest takie złe, dobra. Znaczy to jest okropne, ale chodzi mi o ten efekt. Dobra, zarobione. No to co, pora nakarmić konia.
Krzaczory sobie rosną. Ale to może najpierw sobie wybieg zobaczę. Nie masz konia. Mhm, nie mam konia, super. O! Jest i cień. Dobra, to zmieniamy mu imię. Proszę bardzo. Nie wiem, czy to czytać po prostu jako admirał, czy admiral. Nie wiem, niech będzie tak. EU nie ma w tej grze. I trzeba nakarmić zwierzaki. Okej. No dobra, masz tu pszenicę. Ej, ty też masz. Teraz pewnie trzeba by się zająć tymi kuńmi. No ale oczywiście zrobiłem to... A, po co ja tam biegłem? Ale oczywiście najpierw je nakarmiłem, nie. To sobie zobaczę w sumie ten nowo wybudowany obiekt. Chyba to. Masaż. Twój klient chce, aby jego koń został poddany zabiegowi. Masuj swoje konie. Obróć narzędzie, dociśnij. Obracaj narzędziem do masażu. Co to robi? No nie, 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 nie chcę wrócić do stadniny. Informacje, jak to wrócić? A, ruch kamerą. A, takie buty. Co to za okultystyczny przedmiot w ogóle jest? Okej, dobra, to jest... Gdzie tu? Nie, jeszcze tu? Gdzie to jest u diaska? Tu? Nie, tu. A tu. Ojeju, co za miejsce. Ojeju, to było coś. Masaż. Dobra. Ten kunik gdzie ma masować? Masowanie tu. Tu pewnie.
No, to jest o wiele lepsze niż to lonżowanie, tylko w sumie muszę zobaczyć, czy się da własne konie tak zrobić. Może już zjadły, to zobaczę. A, chodź tutaj ty nowy koniku. Szczotkowanie. Ojeju. Najpierw to cię trzeba wyszczotkować, widzę, bo ty mi nie ufasz, kochany. Okej. Jakoś to idzie. Brudzik sobie znika. Gwiazdeczki lecą. O! Złota podkowa za higienę. To co? Mam już chyba. Tak, hahaha. Ojej, 10 złotych podków. Kup lasy. No, kupić las? Super. Ojej. Koniu. Gdzieś ty tak zapaskudził te swoje podkowy. Ojej. No, złe sy. Syfku. Zejdzie to? O, kopyto czyste, dobra. Ojeju. Urąbane te kopyta. A, jakoś to idzie. Pomalutku. Pasjonujące zajęcie. Oj, pasjonujące. No. Co tu jeszcze się nie podoba z tym kopytem? Gro kochana. Okej. Dobra, tak. Dobra. Wnerwiające jest odlepianie tego kolistego czegoś paskudztwa. Aha. A. Złota podkowa za higienę kopyt. A, to ile mam tych złotych podków?
A, wszędzie trzy. Ciekawe, za co tam jeszcze jest ta trzecia tego kunia. Dobra, co ja tam mogę ci jeszcze zrobić, kochany? Zdrowie konia. Szczepionka. Czyli ty potrzebujesz szczepionki. To niedługo dostaniesz. Dobra, prowadź konia. I cię na ten masaż zabiorę. Z ciekawości. A potem pójdzie sobie na wybieg. No se idzie kunik. Masaż. O proszę, można. Gdzie? Tu chcesz pewnie. Dobrze. Niech ci będzie. Chyba przeklnę to, co mówiłem o tym zajmowaniu się końmi w tej grze. Że tego nie jest tak dużo. <laughs> O. Aha, czyli za to jest trzecia podkowa. No to zaraz trzeba będzie tu przyjść z Klemensem. O właśnie ten ostak koni. Aha. Dobra. A, na wybieg miałeś iść. No, pędź, pędź. No, Klemens, chodź tu. Ojej, trzeba by cię jeszcze ten wyszczotkować. W ogóle. No dobra, Klemensa to już po prostu przyspieszę. No, ultra drugie to nie było, ale... No cóż. Przyspieszyć można było mimo wszystko. A, dobra, to jeszcze stajnię wyczyszczę. O kurde, jak już. Stajnia jest czysta, a przecież u Klemensa nie jest narąbane. Dobra, chodź tu Klemens, prowadź konia. Co ty taki niemrawy? I trzeba byłoby pójść do centrum terapii, tylko że już widzę, że czwarta się zrobiła. A w zasadzie to już po wpół do piątej. Więc chyba nie zdążę już z tą szczepionką. Będę ją musiał kupić po prostu od razu na początku kolejnego dnia.
Tu chcesz, Klemens, tak? To jest ok. O, chociaż miejsce trafiłem no od razu. Tu? Gucio. To złotych podków 6 jest. O, ciekawe, czy uda mi się Klemensa na wybieg dać. Jeszcze. To może od razu bym zdążył kupić podkowę. Boże, podkowę kupić. Znaczy się szczepionkę. Ha! O, chodź tu. Gdzie to jest? A, mam jedną. A nie. <laughs> Dobra, kupuję. Tak jest. Dobra, to ja już będę kończył. I dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć.